Siemanko, witam na kanale Elites Play. Tutaj Fenrik, a to będzie mój let's play z gry Deus Ex. Gra Deus Ex została wydana w 2000, w 2000 roku przez idos Interactive, produkowana przez firmę Ion Storm. No, o grze zbytnio nic nie wiem, gdyż... No, szczerze mówiąc, przyznaję się, nie grałem w nią wcześniej. Dlatego to może być dosyć ciekawy let's play. No, tutaj nazwijmy sobie... A, ja, nie zostanie bez zmian. Hmm. Aha, jakieś skill'e trzeba rozdać, dobra. Hmm. Załóżmy, że sam testuję w pistolety. Hmm. Medycyna. Niech będzie. Mm -hmm, mm -hmm. Dobra. Komputery. 50 punktów na niej będzie. Materiały wybuchowe. Albo. Nie. Materiały wybuchowe mogą być. To zaczynamy grać. Okej, okay, tu widzimy jakichś dwóch podejrzanych ludzi. Zainfekowalny? No, jakaś zaraza.

na 2000 rok i tak jest niezłe. Przepraszam, że tak się nie odzywam, ale jak już wspominałem, nie grałem w tę grę nigdy, także jakby... no, fabuła też mnie interesuje. Zostaniemy bogami, dobra. Jakichś dwóch podejrzanych kolesi w fartuchach. Chcę wypuścić jakąś zarazę do szkoły i w ogóle. I don't have a Yeah, I don't have Welcome to the Coalition, JC. I might as well start using your code name. I think I missed my brothers for hmm, choice. choice. What's going going on? The NSF. They hit one of our shipments. A few of them got away, but we trapped the rest. What are we waiting for? It looks like a textbook or something. The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are to hold back and send you in alone. I <S preachers> think someone high up wants to see how you handle the situation. I have I I even... I but you to Remember that we're police. Stick with the pride. It will stun your opponents or knock them unconscious. A non lethal takedown is always the most silent way to eliminate resistance. Just in case, though, Manderly wants you to pick an additional weapon: a sniper rifle, a gap gun or a mini crossbow. Sniper. Gap gun. Nie mam to jest. I i thought it was my push the crossbow sometimes you've got to make a silent takedown good thinking with these tranquilizer darts you'll have another non-lethal way to take down an enemy in addition i get the idea i'm going to give you a map of the island if you can get to the north dock a UNATCO informant will give you a key to the statue doors he responds to the code phrase on iron and copper you could avoid <coughs> a lot of fighting though if you found a back way to the statue i'll see how it looks on shore

Wolności? Hmm. No, mam szukać Żula, jak tam się dostanę. Wiem, że jakaś mapa czy coś po hmm. no. tak. No, no. Do północnego doku. if you want to make a covert approach remember the academy's stealth course stand in their field of view walk slowly to stay quiet and crouch behind cover or if you have to get your hands dirty remember that a headshot is a lethal takedown Okej. Okay. Będzie dosyć nieudolna próba przykręgnięcia się. Chyba. Okej, okay, sobie pozwolę przebiec. Chyba mnie nie widzieli. Jo. To swój, no to jest Okej, okay, czy pewnie dostałem się nie tam gdzie trzeba mam. Co my tu mamy? Multitur uh... Nie wiem do czego to służy Słup. Też ci lubię stary base is under lockdown till the danger's gone agent denton right how are you guys holding up uneCO command made us pull back i guess for gunther's sake what's the deal mm. i can't I speak for command, just i the place i hear you vanderlee's right you are born and bred killer i do my best better load mm. up there are some crates of ammo stashed in the antenna shaft behind the helipad might also want to check out the combat next to it. The code. Thanks. My tactic, when there's no cover like this, is to pick them off from 50 or 100 paces with a scope. What do you think? I scored an extra one from a couple of thugs who <laughs> dropped down by the dock. You can have it for 700 credits. I also picked up some 10mm ammo and some crossbow tranquilizer darts. Say. Shouldn't you turn that stuff over to the quartermaster? Sure, I will. As long as Command has the rest of us on parade drill, someone might as well put this hardware. Mm. Nie mam na lunetę, ale amunicja w sumie się przyda. Dzięki. Hmm. To są zamknięte. Każdy gdzieś tutaj. A, rozumiem, że to jest lądowisko dla helikopterów. Chcę spotkać się z krzaką. Każdy gdzieś. Uh Okay